Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Prince of Persia Piaski Czasu. Um, zaczynam, tak jak powiedziałam pod koniec ostatniego odcinka, czyli od y, samej walki tutaj z tym naszym mini-bossem. <laughs> Chociaż nie wiem w sumie, czy taki mini, bo to jest chyba jedna z najtrudniejszych walk w ogóle w całej grze. E, dziwię się, że dali ją tutaj na samym początku, bo praktycznie um, człowiek mógłby się po niej bardzo <laughs> zniechęcić i myślę, że wiele osób się zniechęcało do księcia. Ja sama się też zniechęciłam kiedyś grając po raz pierwszy, bo jest naprawdę ciężka. Um, jestem troszeczkę mądrzejsza, powiedzmy. <laughs> I przede wszystkim mam pełne życie, więc no, postaram się nie leczyć, bo w sumie nie ma to za bardzo tutaj, jakby to powiedzieć, nie znaczenia, tylko nie ma czasu na to trochę, bo tutaj w każdym momencie jest pełno przeciwników i strasznie ciężko się tutaj porusza, a co dopiero jeszcze w dodatku leczy, biorąc pod uwagę, że książę nie leczy się całkowicie na raz, tylko właśnie takimi skokami dziwnymi. No ale nic, zobaczymy. Ja się trochę boję, bo jednak trochę nie grałam i <laughs> już, już mój skill trochę opadł, że tak powiem, więc zobaczymy. Przede wszystkim musimy tutaj wziąć pod uwagę parę rzeczy, to znaczy tak, przede wszystkim najpierw pokonać tych wszystkich, że tak powiem, przydupasów naszego ojca, czyli tego bossa. Ich tu wychodzi strasznie dużo, więc pokonanie ich trochę trwa, ale no, trzeba ich pokonać najpierw, dopiero potem zabrać się za naszego ojca, właściwie ojca księcia. Um, I należy to robić tak, <laughs> żeby brać jednego naraz, bo jeżeli nas wszyscy otoczą, to nie ma szans, żeby wstać. Zresztą widzieliście to chyba podczas ostatniego odcinka, że jak nas otoczyli, praktycznie nie było szans, żeby się z tego wybronić. Więc co, próbujemy. Próbujemy. Tutaj dobrze jest um, się też odbijać od tych kolumn, ścian, wykorzystywać. A! Jesus. Wykorzystywać otoczenie i tak dalej, ale no ja też tego tak do końca nie potrafię, <laughs> więc... O, tutaj mi nie do końca wyszło.
O. Weź tego, weź tego, dobrze. Ucie- uciekaj, książę, uciekaj w tamtą stronę. No, trochę mnie tutaj ciachnął, ale to niewiele. No czemu on w drugą <laughs> stronę leci? To jest właśnie najgorsze, że książę um, tutaj nie do końca ogarnia swoje ruchy. Sterowanie, sterowanie w tej grze jest trochę skomplikowane.
Pomóż mi!
Mhm, świetnie. W dodatku Farah też potrzebuje pomocy od czasu do czasu i ona zaraz mi umrze i zaraz będzie koniec gry. No god damn it! Nie tego, tamtego. No. Oni nas czasami... Wow, wow, wow. Dobra, trochę mnie poharatali, ale może nie będzie tak źle. O, albo będzie tak źle.
Za tobą!
Kurde, dobra. Czemu, czemu nie działa? Reverse time. Halo! Hmm. Chyba mamy... Czemu mój reverse time nie działał? Pewnie dlatego, że użyłam sztyletu na jednym z przeciwników. Dobra, weźmy to jeszcze raz, bo to nie ma sensu z tak małym życiem. Jeszcze Farah nam umierała co chwilę.
To nie miało miejsca.
Przynajmniej jak wchodziłam do tej sali, mam pełne życie, więc... <laughs> Więc przynajmniej tyle, ale no to <laughs> jest ciężka walka, w razie czego będę wam ją wycinać.
Cofnij się!
Jeśli będę próbować zbyt długo.
Ojcze!
Najgorsze, że tej scenki nawet nie mogę pominąć ani nic. Dobra.
Trochę się odsuńmy. Dobra, w drugą stronę, książę. Ach, chciałam od tej ściany. No, dwóch naraz żeś załatwił. Brawo, książę. Czemu ten się do niej przyczepił w ogóle? Ale nie ubywa jej życia, więc takie... Nie, nie. Tak nie może być. Okej.
Dobra, zabij tego. Nie. O mój Boże. Tak trochę mało miejsca się zrobi. Nie! Dawaj, książę. Dobra, ojciec się odblokował chyba. On tam przy farze był. No nie. Dobra, muszę to jednak... Ała! Jakim cudem to się stało w ogóle? Dobra. Nie! Noż. Teraz mi zabraknie czasu do cofnięcia. Dobra. Nie prosto, tylko w tył, książę. Jesus Christ. Dobra, bierz go. Pomóż mi! Nie w tą stronę, głupolu jeden. Już ci idę pomóc. W tył, w tył, w tył. W bok, w bok! Czemu tam Farah umiera? Halo? Znowu leżę. Dobra, noż! Dobra, poświęćmy tam życie trochę. No, bierz go, bierz go, bierz go. Nie! Noż, dobra, trudno. Dobra. No, błagam cię, książę. Nie, za dużo was tu. Za dużo was tu! Muszę się stąd wydostać. Oh my gosh, po prostu. Nie! Co to miało być? Oni tak atakują znienacka, że ja w ogóle nie jestem w stanie nadążyć, no. Nie, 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 ojciec. No weź go, weź go, weź go. Dobra, wodę zostawiamy w spokoju. Nie! Oh my goodness. Dobra, tego załatwmy. Jezu, ile tego jest? To jest masakra po prostu jakaś.
No, bierz go. Hmm. No nie, Farę tam jeszcze atakują te we dwóch. Dobra. Nie, nie, nie ojca! Czy został jeden? No, serio? Co to miało być? Czy Farah właśnie strzeliła prosto we mnie? Czy ją pojumało całkiem?
Dobra. Mamy z głowy wszystkich z tym, <laughs> że mamy mało życia trochę. Jezus Maria. Dobra. Niech ten ojciec tu przyjdzie. Tego, co kiedyś chyba przeglądałam. O nie! Jezu. To dobrze jest go atakować ze ścian albo z kolumn. No chodź tu. Chociaż to też nie zawsze działa, bo on jest mocnym przeciwnikiem. I chyba na niego też blok nie działa. No chodź tu. Ale jak już jego pokonamy, to już jest koniec. <laughs> Więc wystarczy w sumie też dużo skakać nad nim i no... Jest! Koniec! Boże, udało się. Ja pierniczę. Powiedziałabym coś więcej, ale... No.
Przykro mi.
Dlaczego?
Wiem, jak to jest stracić ojca.
To nie był mój ojciec.
Co robisz? Stój! Przestań!
Ale to mi zapisze grę! Halo, Farah! Masz być po mojej stronie. Tak, i ona teraz się chyba do nas przyłączy, tak mi się wydaje, ale ona... Nie jestem pewna, czy ona nie własnymi ścieżkami będzie chodzić, a my trochę swoimi. <laughs> Nie wiem. Dobra, zapiszmy w końcu grę. Boże drogi, śmierć króla piasku.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
W końcu. Ta walka była naprawdę poryta. Ej, mój sztylet!
Więc to tak mi dziękujesz za uratowanie życia.
Nie rozumiesz. Potrzebuję tego sztyletu, by odwrócić.
By odwrócić to, co zrobiłem. Ty naprawdę masz mnie za głupca.
Masz rację, będąc ostrożnym. Ale nawet walcząc dzielnie, nie zdołasz pokonać tego wroga. Piaski się rozszerzą, pochłoną. Wszystko. Słyszałam, że jesteś równie miły, co odważny. Proszę, uwierz mi. Pozwól mi znaleźć klepsydrę.
To skarbiec sułtana. Jest na szczycie wieży świtu.
Skąd to wiesz?
Po prostu wiem. Chodź ze mną, skoro nalegasz. Ale ostrzegam, poruszam się bardzo szybko. Lepiej za mną nadążaj.
Mm. <laughs> Okej. Aha, to ja też wyskoczyłam. Teraz jesteśmy gdzie? Na jakichś obrzeżach. Okej, dobra. Mamy wodę przynajmniej. Halo, możesz się napić? Nie. Ktoś...
Czekaj!
Serio? Tego się nie da napić? No chyba sobie jaja robicie. Przeżyłam tak ciężką walkę i nie dali mi wody? No chyba... Chyba ich pogrzało. Nie, naprawdę to jest yy, chyba jedna właśnie z najcięższych walk, bo wydaje mi się, że już w całej grze nie ma potem aż tak trudnych walk, jak walka z tym ojcem. Ale no, nie jestem pewna.
I ty się o mnie martwiłeś? Że co? Że nie dotrzymam ci kroku?
<laughs> Bezczelna. <laughs>
Osłaniam cię!
Proszę, nie.
Tak, jasne.
Twoim obowiązkiem jest mnie uderzyć.
Ty mnie osłaniasz, a potem strzelasz we mnie. Więc ja dziękuję bardzo za takie osłanianie. Tamtego. Matko jedyno. Tyle wrogów. Weź i ją tam dobij. Jeszcze tam ktoś został. No.
Znaczy, ja się mogę napić stąd. Nie, jeszcze się... O Boże. Te ilości wrogów przypominają mi tutaj trochę... Um, trochę... Uncharted. No, tam też zawsze było strasznie dużo wrogów. <laughs> Uncharted jest mimo wszystko nowszą grą, co jest w sumie... Um, co jest w sumie tak niedopasowane, bo raczej gry e, starsze miały takie problematyczne, powiedzmy, sekwencje czy coś takiego. Jak ja się zaraz nie napiję, to mnie szlag trafi chyba. No i Farah tu przylazła.
Uciekaj stamtąd!
Wydaje mi się, że przydałaby ci się pomoc.
I jasne. Może nie strzelaj we mnie, co? No kurde, nie mogę... O Boże, to jest takie denerwujące. Ja przy tej grze naprawdę dostanę białej gorączki. Oczywiście, że mnie trafi mimo wszystko. No, nie mogę się ruszyć stąd w ogóle nawet. Teraz on mi wstanie. Może zastrzel tamtego, co? Przydaj się na coś, kobieto. Błagam, niech to już będzie koniec. Ach.
Jesteś ranny. Napij się trochę wody.
Serio? Serio? Weź, bo ci poderżnę gardło normalnie.
Co?
No chcę się napić. Jak to się piło? Nie tak. E, Okej. Włączyłam coś, czego nie chciałam włączyć. Aha, czekajcie, może to nie ten przycisk był do picia. No, właśnie ten. Dobra. Jesteśmy full. Matko jedyna, ale mi aż głowa boli z tego.
Co masz? Stój!
Co stój? Spadaj, to jest mój zapis. Już ci coś mówiłam. <laughs> Teraz mnie będzie denerwować ta laska. O, tu też są jakieś piaskowe potwory. Tak, chcę. Spróbuję znaleźć wejście.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
No. Książę stracił trochę w sumie ubrania.
Jesteś cały?
Jak długo byłem nieprzytomny?
Wystarczająco długo. A co by było, gdyby te stwory piaskowe wróciły?
Chyba nie. W każdym razie nie tutaj.
Niestety dialogi między nimi są strasznie cicho i mam wrażenie, że już niewiele z tym będę mogła poradzić.
Ostrożnie!
Jezu, przestań panikować! <laughs> A zaraz naprawdę mnie wkurzy. I zrzucę ją z jakiejś balustrady.
Przycisk, który je otwiera, jest po drugiej stronie.
Spoko, poradzę sobie. A, aha.
Jesteś cały?
Zostań tam! Spróbuję znaleźć wejście!
Okej. Um. Hmm. Teraz nie wiem, czy powinnam tu zejść na dół. A.
Próbowała ukraść mój sztylet. Po tym, jak jej uratowałem życie. Zostawiłaby mnie tu na śmierć. I oto ryzykuję dla niej życie. Znowu. I po co? Dobre pytanie.
<laughs>
Tu jestem!
Nic mnie nie obchodzi, gdzie jesteś. To jest chyba na czas, ale nie jestem pewna tak na sto procent. Nie, chyba nie jest na czas. Weź te beczki. No nie. Ja to psuję jakieś urny czy coś, <laughs> nie wiem co to jest, jakieś dzbanki. Wszystko niszczysz, książę, w swoim zamku pięknym. O, możesz zabić tamtego, dziękuję bardzo. Te walki są o tyle prostsze, że ci przeciwnicy praktycznie nie atakują tak, jak ci w sali tronowej. Wow, wszystkie zbiorniki mocy. Aha. Um, bo oni tak jakby... Um, Nie wiem, jak to powiedzieć. Jakby czekają, aż ja kogoś tu zabiję. O, widzicie? Zamiast mnie atakować w tym momencie. <laughs> To jest takie dziwne trochę. No, no teraz to mnie denerwujesz tu. Nie przeszkadzać mi. No, oczywiście ilości są zatrważające znowu. Ciekawe, ile w tej grze w ogóle jest przeciwników. Bo chyba w Tomb Raiderze nawet tyle nie było w starym, jeśli chodzi o takie klasyczne Tomb Raider. No, god damn it! Spokój się. No okej, to wszystko. Dobra, to chyba będziemy tutaj kończyć ten odcinek. Zobaczę tylko... O, tu jest chmura jakaś jeszcze. Aha, się jeszcze rozwala wszystko. Dobra. Mam nadzieję, że żadnej fontanny nie pominęłam. Dobrze, rozejrzyjmy się tu najpierw, czy tu coś jest. Jeszcze jakaś woda może? Nie, tu jest jakieś wejście na górę. No poza tym nic. Dobra, to zapiszmy grę. I będziemy kończyć. Już mam dosyć trochę po dzisiejszej walce z królem. <laughs> Tu więcej czasówek, więcej, o Boże, pułapek, więcej wszystkiego. Wspinaczka do wieży.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Widzę, że się urna naprawiła, bo to była jedyna, której nie zbiłeś. <laughs> Chyba jedyna, której nie zbiłeś. Nie wiem, to wygląda dla mnie jak urna, to, ale pewnie to jest jakiś dzbanek czy coś. No dobra, to następnym razem pójdziemy w górę. Ja nie wiem, jak daleko jest kolejny zapis, więc tu skończę już na dzisiaj. Nie wiem, gdzie jest Farah. <laughs> Pewnie gdzieś swoją ścieżką poszła. Ale nie będziemy się nią przejmować. Dopóki nie ma paska życia, to, to nie należy się nią <laughs> przejmować. Zwłaszcza, że jest zgryźliwa i ciągle mi dogaduje. <laughs> I mam jej dosyć. E, dobra, <laughs> także dzięki bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do usłyszenia w kolejnych odcinkach, oczywiście z Księcia Persji. Fantastycznego, pięknego. No. Trzymajcie się ciepło i pa pa.